Witam Państwa na moim kanale Nowe Spojrzenie. Dzisiaj powiemy sobie trochę o tym, jak umierał nasz mistrz, mistrz wielu z nas, Emil Cioran. Proszę Państwa, Emil Cioran zmarł 20 czerwca 1995 roku w Paryżu. Miał wtedy 84 lata. Można powiedzieć, że śmierć Ciorana to jego triumf. No bo okazało się, że wszystko, co głosił, ziściło się. No przecież Cioran głosił, był piewcą klęski, porażki, tego, że wszystko zmierza do końca, do upadku. No więc jak umierał, pewnie mógł czuć satysfakcję, jakkolwiek na pewno śmiesznie to brzmi. No ale Cioran o śmierci pisał na przykład tak, proszę Państwa. Śmierć jest opatrznością dla wszystkich mających upodobanie i talent do klęski. Jest ona wysoką nagrodą, triumfem dla tych, którzy nie doszli do niczego, ba, usilnie starali się o to. Przyznaje im rację, wieńczy ich. Dla innych, poczciwych idiotów, którzy ciskali się tu i tam, jest ona zaprzeczeniem wszystkiego, czym byli i co robili. A więc sam Cioran pisał, że no, takim ludziom jak on śmierć po prostu przyznaje rację. Proszę Państwa, ale Cioran oczywiście bał się śmierci. Przerażała go w tym sensie, że no on miał nadmiernie wyostrzoną świadomość i to powodowało, że śmierć, a szczególnie agonia, no przerażała go. No bo wiedział i zdawał sobie sprawę, że w każdej chwili tej agonii no będzie miał silne odczucie nieodwracalności procesu umierania. No i to jest zupełnie przerażające. Zresztą Cioran pisał, że wszyscy boimy się śmierci, a najbardziej trzęsą się przed śmiercią i umieraniem ci, którzy udają, że śmierci się nie boją. Cioran pisał na przykład tak: filozofowie są zbyt dumni, aby przyznać się do strachu przed śmiercią i zbyt wymagający, by potwierdzić duchową płodność choroby. W ich rozważaniach o śmierci jest udawany spokój. W rzeczywistości trzęsą się bardziej niż wszyscy inni. Nie trzeba wszakże zapominać, że filozofia to sztuka maskowania uczuć i duchowych udręk po to, by oszukać świat co do prawdziwych korzeni filozofowania. No tak, ale jak odchodził nasz wielki myśliciel i pesymista Emil Cioran? On w pewnym sensie odszedł od życia mentalnie już znacznie wcześniej, ale przez ostatnie kilka lat życia Cioran cierpiał na chorobę, paskudną chorobę Alzheimera, która wyniszczała jego umysł. W 1993 roku pojawiły się pierwsze oznaki choroby, pierwsze jej objawy. W połowie lutego 1993 roku znajdują Ciorana siedzącego na chodniku, zagubionego i zdezorientowanego, bo on próbował wrócić do domu z biura wydawnictwa Gallimarda, ale nie pamiętał drogi. I proszę Państwa, ten wytrawny piechur, bo Cioran naprawdę był wytrawnym piechurem, który całymi latami spacerował po nocnym Paryżu, po ogrodzie luksemburskim. Często też wsiadał w metro i wyjeżdżał poza aglomerację paryską, by chodzić polami, łąkami i lasami z dala od tego nieznośnego Paryża. No więc tyle chodził po tym Paryżu Cioran, prawda, i później stracił orientację i zapomniał drogi. No to jest straszne, przerażające. Ale tutaj jeszcze warto powiedzieć, że chodzenie miało dla Ciorana wymiar terapeutyczny. On tyle chodził, bo poprzez chodzenie wpadał w pewien trans i w ten sposób opróżniał zawartość własnej świadomości, co jak wielokrotnie powtarzał, ta nadmierna świadomość właśnie jest wielkim obciążeniem dla człowieka. Tymczasem chodząc można było zjednoczyć się z przyrodą, uwagę skupić na rytmicznym kroku. No i to na pewno pomagało. Pomagało też na pewno w takim twórczym też myśleniu, bo ja sam po sobie widzę, że chodzenie pomaga po prostu, tak? Skupić się na pewnych rzeczach, jeśli chcemy coś przemyśleć. No tak, ale proszę Państwa, taki człowiek, który znał Paryż jak własną kieszeń i w którymś momencie po prostu zapomniał drogi do domu, no to jest naprawdę straszne. Potem Cioran zaczął tracić część swoich wspomnień. Czasami też wydawało się wszystkim, że nie ma zbyt jasnego poczucia siebie. No ale jakoś tak do ostatnich chwil, prawda, popisywał się jeszcze swoim niezrównanym humorem, bo któregoś dnia przechodzień zapytał Ciorana na ulicy tak: czy przypadkiem nie jesteś Cioranem? No a Emil Cioran odpowiedział następująco: kiedyś byłem, a więc, prawda, to poczucie humoru jednak dawało sobie znać nawet w późnym okresie. Proszę Państwa, ale Cioran zaczął zapominać w zastraszającym tempie. W końcu zabrakło mu słów. A więc Cioran, jeden z najwybitniejszych pisarzy swoich czasów, nie potrafił nazwać najbardziej podstawowych rzeczy wokół siebie. W końcu zapomniał, kim jest. No i tutaj wszyscy ci, którzy pisali na temat śmierci Ciorana, tak się domyślają, że ten wielki pesymista w chwilach takich swojego tego ostatecznego cierpienia pewnie szepnął sam do siebie: to była wielka ostateczna porażka, tak?
Całe życie, on zresztą mówił o tej porażce, no i w takiej sytuacji to rzeczywiście mógł potwierdzić to, co, prawda, zawsze mówił, że życie było to wielką porażką i to jest to właśnie pokaz tej ostatecznej porażki. Ale proszę Państwa, Cioran oprócz rozwijającego się Alzheimera to też nabawił się żylaków i kamieni nerkowych. Któregoś dnia Cioran upadł w swoim mieszkaniu tak niefortunnie, że złamał sobie kość udową. No i trafił do szpitala Cochin. No i w tym szpitalu Cochin zdiagnozowano u niego poważny wrzód, no i przeniesiono go do szpitala geriatrycznego Broca w Paryżu. Simone Boué, partnerka życiowa Ciorana, odwiedzała go w szpitalu niemal każdego dnia. No ale akurat w dniu śmierci nie było jej przy nim. Partnerka Ciorana w liście do jednej ze swoich znajomych pisała tak o tamtym czasie, właśnie gdy odwiedzała Ciorana w szpitalu. Zaczyna mówić, ale nie może znaleźć słów, denerwuje go to. Ostatnio powiedział mi, każdy dialog z tobą jest niemożliwy. Albo spuszcza na bok głowę ze smutkiem, który rozdziera moje serce. Czasami udaje mu się sformułować coś bardzo głębokiego i totalnie nieoczekiwanego, zupełnie jak Cioranowi, którym kiedyś był. Proszę Państwa, ale Cioran zdawał sobie sprawę, że taki będzie jego koniec. Strasznie obawiał się niedołężności i tego upokorzenia na stare lata i dlatego dużo wcześniej planował popełnić samobójstwo. Planował umrzeć razem ze swoją długoletnią partnerką Simone Boué. Oboje mieli umrzeć podobnie jak małżeństwo Kestlerów. Tutaj warto powiedzieć, że Arthur Koestler to był angielskim pisarzem i dziennikarzem i on razem z żoną popełnił samobójstwo w 1983 roku. I Cioran ze swoją partnerką planowali zrobić coś takiego, no ale niestety choroba Ciorana postępowała tak szybko, że ten plan samobójstwa się nie powiódł, no i Cioran musiał umierać w szpitalu, upokorzony do granic, bezradny i zdany na innych. Dzień przed śmiercią zapadł w śpiączkę, no i ostatecznie zmarł, tak jak powiedziałem, 20 czerwca 1995 roku. Po 3 dniach, czyli 23 czerwca 1995 roku, rumuński kościół w Paryżu zorganizował pogrzeb Ciorana. Pogrzeb odbył się zgodnie z obrządkiem prawosławnym na cmentarzu, słynnym paryskim cmentarzu Montparnasse, gdzie po prostu Cioran ze swoją partnerką już wcześniej zarezerwowali grób. W organizacji ceremonii pogrzebu pomagała rodzina Eugena Ionesco.
No i proszę Państwa, 2 lata po śmierci Ciorana, czyli w 1997 roku, umarła jego partnerka Simone Boué, która utonęła na wybrzeżu Vendée niedaleko swojego rodzinnego miasta. Nic nie wiadomo, czy to było samobójstwo, czy nie, ale jest to całkiem możliwe, że partnerka Ciorana popełniła samobójstwo. No ale przed śmiercią zdążyła jeszcze odszukać zapiski, ukryte zapiski Ciorana, no i przyczyniła się do publikacji tych słynnych zeszytów Ciorana. Proszę Państwa, grób Ciorana jest często odwiedzany przez jego fanów. Na przykład w maju 2018 roku grób Ciorana w Paryżu odwiedził redaktor Tomasz Stawiszyński ze swoją żoną Cwetą Dimitrową i na Facebooku opublikował zdjęcie grobu Ciorana. No i napisał tak: Cioran nadal nie istnieje. Cioran na tym cmentarzu Montparnasse leży w towarzystwie wybitnych postaci jak Sartre, jak jego przyjaciel Samuel Beckett, czyli taka, można powiedzieć, cała taka alejka znanych postaci francuskiej literatury czy filozofii. No więc, proszę Państwa, trzeba powiedzieć, że po prostu Cioran miał rację, no miał rację i wszyscy tego poczujemy, że Cioran miał rację na końcu. No niestety. Tak to już jest. Dziękuję za uwagę, proszę o komentarze, lajki i subskrypcje. Dziękuję.